Proponowany budżet jest kompromisem pomiędzy potrzebami mieszkańców a możliwościami finansowymi gminy.
Mieszkańcy będą mogli dostrzec kolejne zmiany, które pozytywnie wpłyną na rozwój gminy.
To była jednogłośna decyzja. W gminie Dębica uchwalono budżet na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Mieszkańcy mogą liczyć na nowe inwestycje i kontynuację obecnych działań. Jak mówią radni, budżet został zbudowany przede wszystkim na kompromisie. Dzięki licznym dyskusjom dotyczącym jego finalnej formy, podczas sesji Gminy Dębica nikt nie wahał się, jaką decyzję podjąć.
Dyskusja była bardzo e, ożywiona na komisjach. Tym bardziej za to dziękuję, że, że każdy z Was znalazł coś dla siebie w tym budżecie.
Po trwających dyskusjach, debatach, merytorycznych wypowiedziach doszliśmy do porozumienia.
Mieszkańcy mogą liczyć na dalszy rozwój gminy. czterdzieści milionów złotych zostanie przeznaczone na inwestycje drogowe, oświatę i kulturę.
Każdy znajdzie coś dla siebie i te inwestycje są w miarę rozłożone po całej gminie, co bardzo cieszy. Takie kluczowe inwestycje jak na przykład hala w Gumniskach będziemy chcieć skończyć w tym roku, tak żeby dzieci od pierwszego września mogły już z niej korzystać.
Projekt budżetu zakłada, że dochody wyniosą sto siedemdziesiąt milionów złotych, co oznacza wzrost o dwadzieścia procent w porównaniu do mijającego roku. Wydatki mają utrzymać się na poziomie około stu siedemdziesięciu dwóch milionów złotych.